Cześć, zdecydowałem się nagrać swoją wersję filmu na temat prezentów pod choinkę dla małych, dużych, mniej czy bardziej zaawansowanych. Nie wszystko oczywiście się mieści tutaj na tym moim parapecie, reszta gdzieś leży po bokach, więc zaczynamy. Oczywiście nie wszystko mam, niektóre rzeczy umieszczę w formie linków pod filmami, kilka rzeczy Wam opowiem, pokażę. I jedną z takich rzeczy, których Wam niestety pokazać nie mogę, a chciałbym o niej powiedzieć, to jest rzecz, której nawet ja nie mam, a jest to miejsce na własny warsztat. I jeżeli, nie wiem, chcecie sobie zrobić, czy własnemu dziecku niespodziankę, to wygospodarujcie mu jakiś mały kącik, kawałek szafki, blatu, jeżeli macie domek, to w sumie jesteście wygrani. Ja przez dłuższy czas miałem w starych komunistycznych meblach taki duży barek o wysokości drzwiczek chyba sześćdziesiąt pięć centymetrów. Także jak się rozkładał ten barek, to tam był bardzo duży blat, cały środek był mój. Można było sobie coś tam zrobić, było dwieście trzydzieści, bo było oświetlenie. Na koniec zamykało się drzwiczki i był problem z głowy. Także jeżeli chce-, chcecie komuś zrobić niespodziankę, to zróbcie miejsce. A jak wyposażycie jeszcze jakiś miernik uniwersalny, lutownicę, to już w ogóle będzie ekstra prezent. No dobra, a teraz wracając do rzeczy takich bardziej zakupowych. Pierwszą rzeczą, którą możecie kupić, to są wszelakiego rodzaju zestawy, kity urządzeń. I tutaj wchodzicie w, na aukcję do sklepu elektronicznego i kupujecie, wybieracie co chcecie. Można kupić zestawy, mówię urządzeń, bo to są elementy, od właściwie kilku, kilkunastu złotych dla początkujących do zestawów po tysiąc złotych i więcej. No ale to w zależności kto co chce. Kolejna rzecz to są zestawy elementów. Można je kupić popakowane w takie woreczki. Tu są najbardziej popularne wartości na przykład rezystorów, kondensatorów monolitycznych. Tu mam jeszcze jakieś inne rezystory, kondensatory ceramiczne, kondensatory elektrolityczne. I takie zestawy można kupić. Jeden taki zestaw, też kondensatory elektrolityczne, to jest dwadzieścia złotych. Do tego kondensatory ceramiczne, rezystory i najbardziej potrzebne elementy już są zakupione. Skoro była mowa o elementach, to gdzie się trzeba przechowywać? Także warto kupić w zwykłych marketach pudełka. Akurat wybrałem sobie takie przezroczyste, żeby Wam pokazać. Z tym, że zwróćcie uwagę na jedno, żeby pokrywka dobrze przylegała do przegródek, bo jeżeli ktoś tutaj sypie drobne elementy, zrobi tak, to się wszystko może pomieszać. Także wybierajcie pudełka takie, gdzie przykrywka dobrze przylega do przegródek. Kilka takich pudełeczek załatwi sprawę na początek.
Kolejna sprawa z drobnicy, wszelkiego rodzaju pęsety. Ja używam akurat y, takich, nazwijmy to medycznych. One tanie nie są, ale są nie do zdarcia. Y, Do tego jakiś skalpel, łopatka, tego his-, tego typu rzeczy. Y, Nie muszą to być akurat y, takie medyczne historie. Zestawy penset można już kupić po trzydzieści czterdzieści złotych, także to nie jest wielki przy-, wielki wydatek. Odsysacz do cyny kosztuje z pięćdziesiąt złotych. Warto to sobie kupić, czy ewentualnie komuś na prezent. Kolejna rzecz, cążki zwykłe się przydają, bo kombinerki czasami są za duże. Tak zwane boczki, cążki, te są, słuchajcie, nie najlepsze akurat kupiłem, <laughs> dlatego że kosztowały pięć złotych w markecie. Pod filmem macie link do lepszych, takich bardziej płaskich, malutkich, do obcinania końcówek elementów elektronicznych. Także takich raczej nie kupujcie, raczej te, które są w linku na dole. Kolejna sprawa, stroiki. Jeżeli stroi się elementy indukcyjne czy przestraja kondensatory, używanie metalowych elementów śrubokrętów nie bardzo wchodzi w grę. I oczywiście jak najbardziej polecam stroiki ceramiczne. Jeżeli macie sobie wybrać jakiś jeden na początek, to polecam taki, czyli jeden przecinek trzy na zero przecinek cztery milimetra. Oczywiście najlepiej mieć cały zestaw, ale chociażby taki na początek. To są stroiki plastikowe. I tych nie polecam, dlatego że moje pierwsza, moja pierwsza próba użycia takiego stroika skończyła się tym, że ukręciłem czubek, a nie ruszyłem rdzenia. Przydają się o tyle, no skłamałbym, jeżeli bym powiedział, że nigdy ich, ich nie użyłem. Użyłem owszem parę razy. Mają te zalety, że są <laughs> bardzo tanie i jak nie mamy jakiegoś, to możemy sobie wziąć, po prostu naostrzyć któryś z nich do takiego kształtu, jaki potrzebujemy i taki wtedy użyć, ale zdecydowanie polecam stroiki ceramiczne. Jeden taki stroik ceramiczny to jest koszt około dwunastu złotych. Przechodzimy do droższych rzeczy. Miernik elementów elektronicznych, o nim jest film na moim kanale, polecam oglądnąć. Link na ekranie. Koszt pięćdziesiąt złotych. Bardzo polecam wyposażyć się w coś takiego, można komuś podarować, kto nie ma. Do pomiaru rezystorów, kondensatorów, tranzystorów, cewek, dławików i tak dalej. Bardzo przydatna rzecz. I przechodzimy do multimetrów. Jeżeli ktoś ma taki miernik, to nie musicie wtedy zwracać uwagi przy zakupie na sekcję kondensatorów, pomiarów pojemności kondensatorów.
Ten miernik, który przed Wami leży, za kilka dni będzie miał dziewiętnaście lat. Służy mi wiernie od tamtego czasu i no, generalnie już nie polecam, co prawda, tego typu mierników. Są naprawdę o wiele fajniejsze konstrukcje. Nie polecam tych za dziesięć piętnaście złotych maluchów, bo naprawdę nie warto ich kupować. Ale jeżeli ktoś nie ma takiego uniwersalnego miernika elementów, to kupcie taki, który ma pomiar kondensatorów. Niech tutaj będzie dwa tysiące piko czy dwa nano, to sobie małe kondensatory także pomierzy. Ale generalnie polecam lepsze, tak od stówki w górę i pod filmem znajdziecie dwa linki, akurat do Unita, ale możecie kupić jakiejś innej firmy, jeden za sto, jeden za trzysta złotych. Jak kogoś stać, to i może kupić flukę za tysiąc, czemu nie? Przechodzimy do stacji lutowniczej, którą polecam zakupić, niekoniecznie tą, tylko w ogóle stację lutowniczą. Przy czym nie kupujcie zupełnie tych najtańszych, niech one kosztują około tej stówki co najmniej. I to jest wersja dziewięć trzy siedem D plus z wyświetlaczem temperaturowym. Są prostsze wersje, wtedy gałka jest na środku i ma skalę w temperaturze, skalę temperaturową naniesioną. Nazwy firmy nie powiem, bo jak wypowiem na głos, to mnie YouTube zbanuje, ale są stacje W E P, W E P I będziecie mieli linki pod filmem. Także stacje te, one oczywiście nie są jakąś rewelacją, ale do takiego amatorskiego użytkowania jak najbardziej wystarczą. Linki macie pod filmem. W zestawie oczywiście jest kolba lutownicza, podstawka, a ta gąbeczka, która przychodzi w zestawie, z reguły jest tak cienka, że trzeba sobie wykroić coś innego. Słuchajcie, to jest kawałek zwykłej gąbki do zmywania. To jest dokładnie to samo tworzywo. Na, namoczyć, włożyć do środka i można używać. Przechodzimy do zasilaczy. Przy czym zwróćcie uwagę na jedno. Takie zasilacze wtyczkowe, żeby były stabilizowane. To jest bardzo ważna rzecz. One są regulowane, mają kilka różnych napięć, dwanaście dziewięć i tak dalej. Można odwrócić polaryzację, czy plus w środku, czy na zewnątrz, ale większość właśnie tego typu zasilaczy, tak jak ten, nie są stabilizowane, także one nie nadają się do naszego, do zasilania naszych urządzeń. Natomiast pod filmem macie link do tego tak wyglądającego zasilacza, także z możliwością przestawiania napięcia wyjściowego, które według sprzedawcy, bo pytałem dwóch różnych, są stabilizowane. One kosztują około czterdzieści złotych, także jest to pewna namiastka zasilacza warsztatowego. No a skoro już mówimy o zasilaniu, to przejdźmy do zasilacza. Ten mój zasilacz już mieliście okazję poznać na niejednym filmie.
I kupiłem go tak troszeczkę na wyrost, bo uparłem się, żeby miał od zera do trzydziestu woltów i zero do pięciu amperów. I to było nad wyraz, ponieważ więcej niż piętnaście woltów nigdy nie używałem i chyba więcej niż jednego ampera też nie, poza oczywiście jakimiś tam testami. Natomiast przejechałem się na tym, że w tym zasilaczu wentylator, który jest z tyłu, wyje potwornie. No po prostu strasznie jest głośny. Wymiana zasilacza niewiele dała, trzeba było założyć wyłącznik termiczny. Jest film na ten temat na kanale, link na ekranie, możecie sobie zobaczyć. W tej chwili już bym takiego nie kupił. Kupiłbym mniejszy, piętnastowoltowy, dwa trzy ampery w zupełności by wystarczył. Wtedy tył jest bez wentylatora, jest na chłodzeniu pasywnym, z tyłu jest tylko jeden tranzystor i w zupełności coś takiego by wystarczyło. Jak dla początkujących w zupełności wystarczy. Znalazłem niestety tylko w dwóch sklepach na Allegro takie zasilacze. Linki macie pod spodem, koszt sto pięćdziesiąt złotych, ale myślę, że warte są tej ceny. Jeśli chodzi o zasilanie, to podejrzewam, że odezwą się zaraz głosy, że przecież można wykorzystać zasilacz komputerowy. No tak, ale tam właściwie mamy tylko dwanaście pięć i trzy trzy wolta, no a zresztą napięć to już trochę krucho. Gdyby w zestawie nie było, to oczywiście kupcie od razu taki przewód. Z jednej strony wtyczki bananowe do zasilacza, a z drugiej strony krokodylki możemy sobie podpiąć gdzieś tam do płytki, którą uruchamiamy. Idziemy w drogie rzeczy. sześćset złotych. Generator arbitralny, wersja sześćdziesiąt megaherców. Bardzo fajny sprzęt do generowania różnych przebiegów sygnałowych. Natomiast ma też miernik częstotliwości. Natomiast ma jedną wadę. Czułość wejściowa sygnału miernika częstotliwości to jeden wolt. No kurczę, to jest dużo. Jeżeli ktoś chciałby mierzyć częstotliwość jakiegoś sygnału, nie wiem, B F O, V F O, no to bez dodatkowego wzmacniacza na wejściu tych sygnałów nie pomierzy. Może taki mm, wzmacniacz sygnału zrobię na kanale. Ja głównie używam go, go jako generator, nie jako miernik częstotliwości, bo posiadam oscyloskop i sobie po prostu pomierzę oscyloskopem. Gdyby nie to, to zapewne już na wejście wzmacniacz sygnału bym zrobił. Mówiłem o oscyloskopie i to jest najdroższy klocek. Ja mam firmy Hantek, sto megahercowy, ale może być równie dobrze Siglet, może być Owon, one są praktycznie no, niewiele się różniące. Koszt niestety koło tysiaka. Jeżeli ktoś chciałby kupić coś tańszego, to jest. Niestety nie mam zdjęcia, nie chcę skubnąć z internetu, no bo to jednak prawa autorskie, ktoś to zdjęcie zrobił. Jest coś takiego jak oscyloskop ręczny A D S pięćdziesiąt dwanaście H, link macie pod filmem, ale niestety on kosztuje około trzysta pięćdziesiąt złotych z Chin.
A w Polsce chyba tylko Magotronik bodajże i to za sześćset pięćdziesiąt złotych. To jest wersja stu megahercowa i tak bliżej tych stu megaherców to on tam tak już troszeczkę zaczyna gorzej pokazywać, ale naprawdę przy trzystu pięćdziesięciu złotych ja się naprawdę zastanawiałem, czy go nie kupić, no ale ponieważ udało mi się dostać tego grata, yy, dlatego zdecydowałem się na niego, ale naprawdę byłem bliski już zakupu tego ręczniaka. Jest, yy, są jeszcze takie oscyloskopy, yy, albo gotowce, albo w formie kitu D S O sto pięćdziesiąt, one mierzą do około dwustu kiloherców i kosztują sto osiemdziesiąt złotych, także macie link pod filmem. Ale jest to propozycja raczej dla początkującego, dla kogoś, kto mm, ogląda sygnały akustyczne i tak do ogólnego zapoznania się z działaniem oscyloskopu. Jak powiedziałem na początku filmu, ja niestety nie mam takiego swojego warsztatu. Przed chwileczką wszystko powyciągałem z szaf, żeby ewentualnie Wam pokazać, co można by kupić. No to wszystko weszła przed chwileczką moja kobieta do pokoju, stanęła w drzwiach, powiedziała o matko i wyszła. Także swoje miejsce, swój warsztacik to rzecz fajna. Napiszcie w komentarzu, o czym zapomniałem, co byście wy chcieli dostać, co mogłem pominąć, bo na pewno coś takiego jest. Przypominam też o konkursie Lidia osiemdziesiąt zmontowana jest do wygrania. No i to wszystko. Trzymajcie się, na razie, do usłyszenia. Hej!